Zapisy do tego konkursu odbywają się na stoisku firmy Wakuma z lewej strony budynku.
Prezes, poczekaj.
Z kolei do konkursu rzutów trapią zapisy odbywają się również po lewej stronie marketu przy stoisku S K Kazimierczak. Eco Drive. Eco Drive, kolejny konkurs.
Albo karmimy.
Zapisy do tegoż odbywają się przy miasteczku rowerowym w okolicach stoiska Straży Miejskiej Policji po lewej stronie marketu, zdecydowanie z przodu.
Ej, nie, no
Wyścigi nietypowe. Zapisy do konkursu przy wejściu do marketu, ewentualnie w czerwono-czarnym smarcie. Z kolei do konkursu dla dzieci można zapisywać się na terenie miasteczka rowerowego w okolicach stoiska Straży Miejskiej i Policji. Serdecznie zapraszam do zapisywania się, serdecznie zapraszam do brania udziału we wszystkich konkursach. Przewidzieliśmy atrakcyjne nagrody dla wszystkich biorących udział w tychże konkursach.
A, no widać.
Przednie, przednie naglosnienie To są po to, żeby robić hałas, a po to...
Ale
Nie no, bo Paweł będzie. Jeszcze nie będzie.
Po prawej stronie
Myślałem o jeden sześć, tak co kiedyś było.
Nie, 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 nie chodzi.
Możecie wybrać najładniejsze auto w
Nie da rady?
jeden cztery
design i auto z najlepszym.
Przed nagłośnieniem w kategorii dźwięk.
Ale jeden cztery jest kicha motor, no.
Losowanie odbywa się drogą es em es-ową. W treści es em es-a wpisujecie słowo media, następnie kropkę i na koniec numer auta, na które głosujecie. Media, kropka i numer auta, a numer es em es-owy to siedemdziesiąt jeden czterdzieści dwa. siedemdziesiąt jeden czterdzieści dwa numer es em es-owy dla głosujących. Koszt wysłania es em es-a złotówka i dwadzieścia dwa grosze z vatem. Głosujący również biorą udział w losowaniu nagród. Głosowanie es em es-owe to konkursy dla tych nieśmiałych, natomiast dla zdecydowanie śmielszych przypominam o konkursach, które już wkrótce się tu